Witam, witam. Dzisiaj przedstawię aktualizację 6.0 Warsaw Bus Driving. No i od razu przejdę do tematu. Dodano nowego Yutonga, jeszcze więcej, ale opowiem o tym za chwilę, jak będziemy jechać tym autobusem. I dodano dworzec centralny i dworzec zachodni, co jest jedną z większą zmian, bo mapa dwukrotnie się powiększyła. No i jest gdzie jeździć, tak. Przejdziemy się na trasie 517, więc zmienimy sobie trasę 517, dworzec centralny. No i dodano nowy system informacji pasażerskiej w autobusach. Jak odpalimy trasę, odpali się odjazd za minutę i on się zaraz automatycznie zmieni. O, i są animacje. Jeśli osoby niektóre kupiły custom decks, własne napisy na wyświetlaczach, to będą mogły one ustawić tekst, który będzie się skalował do ekranu. Czyli tekst zawsze będzie na środku, nie będzie on przesunięty. Co według mnie jest fajne aktualizacją. Dodali również animowane tutaj ekrany. No i z wyświetlaczy to tyle mogę powiedzieć.
Następny przystanek.
Dodano również 5 innych pojazdów. Razem z Yutongiem to 6. Mercedes-Benz Conecto G, który jest darmowy. Dodano MAN Lion City NG13 i takich dodali 3. Każdy inaczej kosztuje, jeden 700, drugi 900, a i trzeci też 700, przepraszam. I jeden z nich ma inne malowanie niż inny. Nie jest żółto-czerwony, tylko taki biało-czerwony, można by to powiedzieć. Dodano Solarisa Urbino 12 trzeciej generacji. No i szósty pojazd to jest Yutong, którym właśnie jadę.
Przystanek Hala Kopińska.
Zmienili też, dokonali też zmian taborowych z 1500 na 1510, 8112 na 8167.
Następny przystanek Plac Narutowicza.
No i dodano jeszcze dwie nowe linie oprócz 517, 191, który jedzie z Placa Narutowicza i na Szczęśliwicką. I dodano N35, który jedzie z zachodniego na centralny, czyli podobna trasa co, znaczy dosłownie ta sama trasa co 517, tylko tutaj pomija parę przystanków, nie na każdym się zatrzymujemy. Na przykład o tutaj się nie zatrzymujemy.
Tu też. Również dokonano zmian w trasach. N38 nie jedzie już na Wawelską bodajże, tylko już jedzie na centralny, czyli z P plus R Krakowska na centralny. Również w 521, który jedzie z Szczęśliwic, teraz jedzie na dworzec centralny.
Plac Narutowicza.
No i 157 z Szczęśliwic do placu Starynkiewicza.
Następny przystanek.
Poprawiono też błędy, które były zgłaszane przez graczy.
Zawiszy.
No i z przyczyn technicznych na razie nie dali spawnerów pojazdów na dworcu centralnym i zachodnim, ale myślę, że to niedługo się zmieni. Z jednych minusów tego Yutonga to jest jego trasa hamowania. Strasznie słabo hamuje, bardzo słabe hamulce ma, ale bardzo mi się podoba z nim panel oświetlenia LED. Ja bym go osobiście zrobił, żeby dało go się przesuwać po całym ekranie, no ale na razie się nie da.
Przystanek Plac Zawiszy.
I mamy opcję włączania oświetlenia. Można zmienić na pomarańczowe, różowe, niebieskie i też takie niebieskie, no albo na białe. Ja preferuję białe. O, można biało-pomarańczowe, ale ja za nim nie przepadam. O.
Następny przystanek. Dworzec Centralny.
Według mnie bardzo fajnie odwzorowali tutaj dworzec centralny. No ale to zostawiam wam do podzielenia się swoją opinią w komentarzach. Już dojeżdżamy na dworzec centralny. I bardzo fajnie zrobili system oświetlenia w tym Yutongu. Mają te ringi, czy światła te pozycyjne. One świecą normalnie. Jak klikniemy L, to przełącza się na lampy. Fajnie też zrobili kierunkowskazy w tym Yutongu, więc za to wielki szacun. No i według mnie bardzo fajnie odwzorowali w ogóle tego Yutonga. Wyjątkowo wyszedł tutaj bardzo dobrze im. No i można powiedzieć, że jest odwzorowany 1 do 1. Po lewej złote tarasy.
Przystanek Dworzec Centralny.
O, i dojechaliśmy. Więc ja bardzo dziękuję za obejrzenie całego odcinka.
Przystanek końcowy.
No i zapraszam do obejrzenia innych odcinków z Warsaw Bus Driving. Wielkie dzięki. Cześć.